Przez lata poświęcałem czas na głęboką refleksję nad stoickimi lekcjami życia, które z jakiegoś powodu przegapiłem na wcześniejszych etapach. Kiedy myślę o straconych szansach, nie mogę powstrzymać pewnego żalu, że w młodości nie miałem styczności z tymi cennymi naukami. Jednak zamiast pozwolić, aby ogarnęło mnie poczucie żalu, odkryłem, że w miarę jak zwracam coraz większą uwagę na te lekcje, moje doświadczenia życiowe wykazują znaczną i stałą poprawę. Jeśli to twoja pierwsza wizyta na moim kanale, pomóż mi subskrybując i zostawiając lajka pod filmem, abym mógł w przyszłości tworzyć więcej takich treści. Nie można zaprzeczyć, że poznawanie życia jest procesem ciągłym i że każde doświadczenie, zarówno pozytywne, jak i negatywne, niesie ze sobą bezcenną lekcję. W moim przypadku, chociaż niektóre z tych późnych lekcji nastąpiły po pewnych wydarzeniach lub sytuacjach, z którymi wolałbym się zmierzyć inaczej, przyjąłem alternatywną perspektywę. Udostępnienie tych instrukcji może skutkować znaczącymi zmianami dla innych. Nauki te obejmują podstawowe aspekty życia, od zarządzania relacjami po radzenie sobie ze stresem i podejmowanie świadomych decyzji. Wierzę, że ta wiedza ma moc tworzenia pozytywnych i niezwykłych zmian w życiu tych, którzy chcą słuchać i uczyć się. Dlatego gorąco polecam zwrócenie szczególnej uwagi na lekcje życia, którymi się dzielę. Chociaż mogą pojawić się na późniejszym etapie Twojej podróży, świadome stosowanie tych zasad może służyć jako latarnia oświetlająca Twoją ścieżkę i przyczyniająca się do Twojego osobistego rozwoju. Uważne słuchanie nie ogranicza się do biernego przyswajania informacji, ale także do ich internalizacji, refleksji nad ich zastosowaniem we własnym życiu i wreszcie aktywnego włączania ich do swojej codzienności. Zacznijmy, za każdym razem, gdy zostajesz odrzucony przez coś dobrego, zostajesz przekierowany do czegoś lepszego. Zrozum, że nie możesz kontrolować wszystkiego i wszystkich, ale możesz kontrolować siebie. To, że mogło być inaczej, nie znaczy, że byłoby lepiej. Pisząc historię swojego życia, nie pozwól nikomu innemu trzymać pióra. Pamiętaj, że niektóre z naszych najlepszych chwil jeszcze przed nami. Jeśli coś przynosi ci szczęście, rozpoznaj swoją wartość i nie lekceważ siebie, bo tak będą cię cenić inni. Prawdziwa magia kryje się w pracy, której unikasz. Czasami, gdy jesteś w ciemnym miejscu, możesz pomyśleć, że zostałeś pochowany, ale w rzeczywistości zostałeś zasadzony. Gdy uświadomisz sobie jego wartość, będziesz mile zaskoczony.
Najlepsze, co zrobiłem, to przestałem mówić ludziom, co dzieje się w moim życiu. Zanim zaczniesz mówić, słuchaj, zanim zaczniesz mówić, pomyśl, zyskaj perspektywę, zanim zareagujesz i zanim się poddasz, spróbuj ponownie. Wiele osób cię nie kocha, zwłaszcza jeśli postrzegają cię jako konkurenta. Zawsze ufaj swoim instynktom, często wie rzeczy, których byś się nie spodziewał. Zarządzaj swoim życiem umysłem, a nie emocjami. Każda zła decyzja, którą podejmujemy w życiu, ma charakter bardziej emocjonalny niż racjonalny. Pewność siebie jest cnotą. Życie nie polega na posiadaniu dobrych kart, ale na dobrym graniu kartami, które otrzymasz. Jedna świeca może zapalić tysiące świec i nie skróci twojego życia. Szczęście nie maleje, gdy się nim dzielimy. Na początku możemy kogoś pociągać ze względu na jego wygląd, ale ostatecznie przywiązujemy większą wagę do wartości, według których będą wychowywane nasze dzieci. Jeśli oczekujesz, że świat będzie wobec ciebie sprawiedliwy, bo jest sprawiedliwy, oszukujesz siebie. Naucz się mówić głośno i mówić nie. Uraza jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że zabije ona twoich wrogów. Zawsze będzie sposób na zarobienie pieniędzy, to nie koniec świata, jeśli nie masz stałego dochodu. Jeśli coś nie działa, spróbuj czegoś innego. Twoi przyjaciele chcą, abyś odniósł sukces, ale może nie bardziej niż chcą, abyś odniósł sukces. Nie martw się, pięć to prawdziwa średnia. Jeśli naprawdę chcesz kogoś poznać, spójrz na pięć osób, z którymi najczęściej się kontaktujesz. Jeśli próbujesz rzucić palenie, nie myśl, że to będzie ostatni raz, zamiast tego rozważ to za pierwszym razem, gdy tego nie zrobisz. Bądź ostrożny z małymi wydatkami, mały wyciek może zatopić duży statek. Nie porównuj swojego życia z życiem innych, mogą wydawać się lepsi od ciebie, ale mają problemy, których nigdy nie doświadczyłeś ani o których nie słyszałeś. Jeśli nie mają tego, czego chcesz, nie słuchaj, co mówią. Nie ma większej straty czasu niż usprawiedliwianie się przed ludźmi, którzy mają życie, którego nie chcesz. Zachowaj swój biznes dla siebie.
Trzymaj się z daleka od głupców, głupota jest zaraźliwa. Nie wszystko na tym świecie powinno być twoim problemem, na niektóre rzeczy po prostu nie masz wpływu. Skoncentruj się na sprawach, które dotyczą cię bezpośrednio, a w rezultacie będziesz znacznie szczęśliwszy. Twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś inny cię nie rozpoznaje. Życie można zrozumieć tylko patrząc wstecz, ale trzeba je przeżyć do przodu. Nie przegap oczekiwanego problemu, foresight to cenna umiejętność. Tym, którzy śmieją się z samych siebie, nigdy nie brakuje powodów do śmiechu. Podejmując decyzję, podobnie jak kawa, musi przejść proces chłodzenia. Nie oceniaj każdego dnia po tym, co zbierzesz, ale po nasionach, które zasiałeś. Każda porażka niesie ze sobą doświadczenie niezbędne do osiągnięcia sukcesu. Zwróć uwagę na tych, którzy mówią, że cię kochają, ponieważ często cię wykorzystują. Podejmując decyzję, ufaj sobie i swoim instynktom. Wiele osób początkowo poświęca swoje zdrowie, aby zdobyć bogactwo, a następnie wydaje je, aby cieszyć się dobrym zdrowiem. Każdy, kto twierdzi, że to niemożliwe, zwykle boi się tkwiącego w nim potencjału. Bez względu na wszystko, uważaj, kogo nazywasz przyjaciółmi. Preferuj jakość ponad ilość. Musisz po prostu czuć się dobrze ze sobą i iść dalej. Obniż swoje oczekiwania, wysokie oczekiwania są receptą na chroniczne niezadowolenie. Problemy twoich przyjaciół mogą stać się twoimi problemami, im mniejszy krąg znajomych, tym mniej problemów będziesz mieć. To, co zaczyna się od gniewu, kończy się wstydem. Nie poświęcaj się, aby zapewnić innym komfort. Jedynym prawdziwym błędem jest ten, z którego niczego się nie nauczymy. Sukces to pięć procent talentu i dziewięćdziesiąt pięć procent konsekwencji. Naucz się ufać sobie i zdaj sobie sprawę, że jesteś nieśmiertelny. Jeśli ktoś udziela ci rad w nocy, prawdopodobnie myli się w najgorszy możliwy sposób. Większość ludzi pozostaje w tym samym miejscu z jakiegoś powodu, cenią kotwice, które zapewniają im bezpieczeństwo, ale nie po to buduje się statki. Ludzie są mistrzami w utrzymywaniu tajemnic. Nie znasz każdej osoby w swoim życiu, niektóre są po to, aby uczyć lekcji o miłości i wsparciu, innych należy unikać. Nie każdy chce, żebyś odniósł sukces, niektórzy ludzie zrobią wszystko, żeby zobaczyć twoją porażkę. Jeśli wyeliminujesz ból powodowany przez innych, stracisz zdobytą siłę.
Nie bój się cienia, oznacza to po prostu, że w pobliżu jest światło. Jeśli chcesz dobrobytu, rozważ oszczędzanie tyle, ile zarabiasz. Przestań martwić się opiniami innych ludzi. Kogo to obchodzi, kiedy się śmiejesz, ludzie śmieją się razem, a kiedy płaczesz, płaczesz samotnie. Zadowolenie wszystkich jest prawie zawsze receptą na porażkę. Bądź autentyczny, a inni ludzie naprawdę będą tobą zainteresowani. Możesz popełniać błędy i nadal się uczyć, to nie słabość, to część życia. Zachowaj swoje myśli i wiedzę dla siebie, dzisiejszy przyjaciel może stać się jutrzejszym wrogiem. Zapracowanemu człowiekowi rzadko przeszkadzają bezczynni przyjaciele. Nie toń w żalach, nikt nie jest idealny. Zamiast gonić za szczęściem, zachowaj pozytywne nastawienie, a radość przyjdzie do ciebie. Przestań próbować zadowolić wszystkich, aby odnieść sukces, potrzeba ludzi naiwnych. Jeśli nie zastosowałbyś się do ich rad, dlaczego przyjąłbyś krytykę? Jęczenie i płacz nie przyniosą pozytywnych rezultatów. Wyzwania życiowe nie mają cię paraliżować, ale raczej pomóc ci zrozumieć, kim naprawdę jesteś. Nigdy nie narażaj swoich postępów na rzecz przyjaciela, ponieważ on może nie zrobić tego samego dla ciebie. Jeśli sytuacja się zmieni, unikaj porównywania swojego życia z innymi ludźmi, ponieważ jesteś całkowicie nieświadomy ich podróży. Ludzie zapomną, co powiedziałeś i co zrobiłeś, ale nigdy nie zapomną tego, jak się przy tobie poczuli. Ludzie zwykle zachowują się nieuczciwie podczas wyborów, wojen lub po prześladowaniach. Im bardziej siebie cenisz, tym mniej będziesz zależny od innych, którzy wypełnią luki w twoim życiu. Upewnij się, że dystansujesz się od ludzi, którzy sprawiają, że czujesz się samotny, lepiej być samemu niż w złym towarzystwie. Zapisz swoje smutne chwile na piasku i szczęśliwe chwile w kamieniu. Bądź miły, ale nie pozwól, aby ludzie nadużywali twojej życzliwości. Świat nie przejmuje się twoimi zmartwieniami, twoim obowiązkiem jest sobie z nimi poradzić. Nie zawsze jesteś odpowiedzialny za pierwszą myśl, która przychodzi ci na myśl, ale jesteś odpowiedzialny za to, co zrobisz dalej. Ci, którzy mają cel w życiu, są w stanie znieść niemal wszystko. Wiedz, że wiedza to wiedza, że pomidor to owoc, a mądrość to nie wkładanie go do sałatki owocowej. Czasami okoliczności mogą być błogosławieństwem.
Lepiej nie dostać tego, czego chcesz, niż być kochanym za coś, czym tak naprawdę nie jesteś. Odrzucenie jest podstawą samorozwoju. Nie zwlekaj, zrób dzisiaj to, co można zrobić teraz. Nie każdy będzie cię lubił i to jest w porządku. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego i nie próbuj imponować ludziom, którzy nie są tego warci. Zawsze pamiętaj o obietnicach, które sobie złożyłeś. Ludzie nie spędzają tyle czasu na myśleniu o tobie, co ty. Jeśli masz więcej niż trzy priorytety, nie będziesz traktowany priorytetowo. Piłka odbija się tylko wtedy, gdy uderza w ziemię. Pogódź się ze swoją przeszłością, aby nie zrujnować teraźniejszości. Nikt nie zna odpowiedzi na wszystkie pytania, będziesz tracić czas, czekając, aż ludzie dostaną to, na co zasługują. Świat nie staje się lepszym miejscem tylko dlatego, że jesteś przyzwoitym człowiekiem. Kiedy wszystko wydaje się w porządku, coś nieuchronnie pójdzie nie tak. Spokojne wody nie czynią z ciebie doświadczonego żeglarza. Nie uzależniaj całego swojego szczęścia od jednej osoby, bo gdy ta osoba opuści twoje życie, możesz zostać z niczym. Zasługujesz na sukces, miłość, rodzinę i spokój, ale nikt w tym życiu nie ma gwarancji, bo nawet cienie mogą zniknąć, gdy zapadnie ciemność. Ego niekoniecznie jest negatywne, czasami jest to przydatne narzędzie do osiągnięcia swoich celów i poczucia, że żyjesz. Ale nie możemy pozwolić, żeby to nas zdominowało. Sukces to często samotna podróż, ważne jest, aby akceptować straty i kompromisy. Kiedy przestaniesz postrzegać świat w kategoriach osobistych upodobań i antypatii i zaczniesz widzieć rzeczy takimi, jakie są naprawdę, odnajdziesz więcej spokoju w życiu. Młodość odnajduje szczęście w umiejętności doceniania piękna, a ci, którzy zachowują tę umiejętność, nigdy się nie starzeją. Jedyną osobą, z którą powinieneś się porównywać, jesteś ty sam. Zawsze znajdzie się ktoś lepszy w czymś, ale to nie czyni cię mniej wartościowym. Musisz zaakceptować tę rzeczywistość i uczyć się z niej, co pomoże ci się rozwijać. Śmierć nie prześladuje nas, dopóki żyjemy, kiedy nadejdzie, odejdziemy. W życiu masz trzy możliwości. Możesz zobaczyć, jak coś się dzieje, sprawić, by tak się stało, lub zapytać, co się stało.
Nie tkwij w przeszłości i nie marsz o przyszłości, skoncentruj się na teraźniejszości. Żadna praca nie jest dla ciebie gorsza, jedyną rzeczą, która powinna być gorsza, jest twoje ego. Pracuj sumiennie i demonstruj swoje umiejętności, zamiast krytykować swoją pracę. Za każdym razem, gdy się potkniesz, najważniejszym krokiem jest wstanie. Następny krok zawsze ma większe znaczenie. To może być najsłodsza brzoskwinia na drzewie, ale niektórzy ludzie po prostu nie lubią brzoskwiń. Życie można przeżyć na dwa sposoby, jakby nic nie było cudem, albo jakby wszystko było cudem. Aby sobie pomóc, utrzymuj ducha dziecka przy życiu aż do późnej starości, nie tracąc nigdy entuzjazmu. Pasja jest niesamowita, ale nie rozwiązuje wszystkich problemów, choć może cię to zaprowadzić daleko, nie gwarantuje, że wszystko będzie łatwe. Nie próbuj zadowolić ludzi, jedynym momentem, w którym powinieneś spojrzeć na czyjś talerz, jest upewnienie się, że zjadł wystarczająco dużo. Bój się stagnacji, a nie powolnego poruszania się do przodu. Czego Bóg nie oferuje, musisz szukać sam. Doświadczenie nie jest tym, co ci się przydarza, ale tym, co robisz z tym, co się dzieje. Nie każdy będzie o tobie mówił dobrze, nawet jeśli będziesz miły i pełen szacunku. Życie jest niesprawiedliwe, nie narzekaj i nie żałuj. Rozwijaj twardą skórę i maksymalnie wykorzystaj swoje umiejętności. Uczenie się na błędach innych jest oznaką mądrości. Nie żyj ze stałymi oczekiwaniami co do tego, jak powinno wyglądać życie. Zmień swoją perspektywę, aby zmienić rzeczywistość. Żyj swoim życiem jako okrzykiem, a nie wyjaśnieniem. Nieważne, jak dobrze sobie radzisz, ludzie mają tendencję do zapamiętywania twoich błędów. Ludzie, których kochasz, mogą być twoją największą słabością. To, co zostało zrobione, jest lepsze niż to, co dobrze powiedziano. Jesteś produktem swoich myśli, o czym myślisz, tym się stajesz. Wielcy ludzie są jak meteory zaprojektowane tak, aby jasno świecić. Czyjaś opinia na twój temat nie musi definiować twojej rzeczywistości. Trzymanie urazy powoduje jedynie ból. Jeśli nie możesz czegoś zrobić teraz, nie zrobisz tego nigdy.
Myśleć to trudne, ale dlatego większość ludzi ocenia. Mów, co myślisz, nawet drżącym głosem, to też musi minąć. Dobrzy ludzie postępują odpowiedzialnie, nawet jeśli nie mają żadnych praw, które by nimi kierowały. Chociaż źli ludzie znajdują sposób na obejście prawa, nie definiuje cię to, co ci się przydarza, ale raczej to, kim chcesz być. Jesteś tym, co robisz, a nie tylko tym, co mówisz, że zrobisz. Ci, którzy nie mogą zmienić zdania, nie mogą zmienić niczego. Kiedy byłem dzieckiem, modliłem się do Boga o rower, wtedy zrozumiałem, że On działa w tajemniczy sposób. Mówią, że ukradłem rower i modliłem się o niego. Przepraszam, nie zazdroszcz innym dobrych cech, zamiast tego inspiruj i ucieleśniaj je poprzez zadziwienie. Większość rzeczy, którymi się martwisz, nigdy się nie wydarza. Zamiast gonić za kobietami, skup się na swoim rozwoju osobistym i kultywuj życzliwość. Właściwa osoba przyjdzie do ciebie w idealnym momencie, bez konieczności jej gonienia. Stajesz się słaby psychicznie, gdy twoje życie jest zbyt wygodne. Dzielenie się zbyt wiele, kochanie za bardzo i więcej słuchania niż mówienia to problemy, które odzwierciedlają wysoki poziom zaufania. Mądrość często pochodzi z ciszy. Kiedy życie daje ci cytryny, zrób lemoniadę. Świat jest nudny dla nudnych ludzi. Nic wielkiego nie zostało nigdy osiągnięte bez ryzyka. Ciężkie czasy nie trwają wiecznie, ale silni ludzie przetrwają. Są chwile, kiedy widzisz kogoś po raz ostatni i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Dbać o siebie, nigdy nie poznasz prawdziwej wartości chwili, dopóki nie stanie się ona wspomnieniem. Uraza jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że druga osoba umrze. Każdy osiąga w życiu rozdroże, gdzie musi zostawić przeszłość za sobą i stworzyć coś nowego. Jedyną smutną rzeczą byłoby trzymanie się przeszłości. Świadomie poszukując samotności, możesz znaleźć chwilę samopoznania, rozwoju osobistego i wewnętrznego spokoju. Dziękujemy, że przyłączyłeś się do nas w tej filozoficznej eksploracji. Jeśli spodobał Ci się nasz film, polub, zasubskrybuj i skomentuj, aby YouTube wiedział, że takie treści przynoszą korzyści osobom takim jak Ty. Pomoże nam to w przyszłości produkować więcej takich filmów. Dzięki.